Ej, dobra, bo ja tego już zdrapać nie mogę. Hejka, w dzisiejszym filmiku, e, filmiku shorts, <clears throat> będziemy e, sprawdzali wytrzymałość taśmy dwustronnej na podkładce na biurku i bez podkładki. <laughs> A, no i pewnie filmik będzie podzielony na dw- dwie części. Okej, a więc em, mamy dwustronną taśmę. Czemu ja tak przybliżam? O, dobra, mamy dwustronną taśmę i nożyczki. Więc myślę, że najpierw zrobimy bez podkładki. Uprzedzam, mam bardzo brudne biurko, ponieważ mam to po bracie. Zdejmujemy. I tak to się prezentuje. Ja już w międzyczasie nakleję tutaj tą taśmę. Mamy caluteńki pasek. A więc ja to sobie poprzyciskam. No i w tym samym